Słyszeliście o Kouparku w Ostrawie? To naprawdę wyjątkowe miejsce, które powstało na terenie dawnego basenu i dziś jest jednym z największych i najciekawszych placów zabaw w całych Czechach. Znajdziecie tu różnorodne atrakcje, takie jak trampoliny, tunele do przechodzenia, zjeżdżalnie oraz miejsca do wspinaczki, które zapewnią świetną zabawę dzieciom w każdym wieku. Ale Koupark to nie tylko miejsce dla najmłodszych. Starsi mogą korzystać z boisk do siatkówki, koszykówki, piłki nożnej oraz odpoczywać w specjalnych strefach relaksu, gdzie dostępne są wygodne leżaki i hamaki. Dodatkowo w parku jest strefa piknikowa, gdzie można spędzić czas z rodziną, a także miejsce na grilla, które zachęca do wspólnego biesiadowania na świeżym powietrzu. Wszystko to odbywa się w pięknym, bezpiecznym otoczeniu, które sprawia, że Koupark jest idealnym miejscem na rodzinne wypady i aktywny dzień na łonie natury. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji tam być, naprawdę polecam odwiedzić Koupark w Ostrawie. My byliśmy i bawiliśmy się fantastycznie i na pewno wrócimy. Jeśli podobają Wam się takie filmiki i chcecie odkrywać ze mną kolejne fajne miejsca, zapraszam na mój kanał na YouTube. Subskrybujcie i bądźcie na bieżąco.